Więcej, co znajduje się w środku, w jednostce wewnętrznej, jakie elementy, na jakie elementy tam zwrócić uwagę.
Akademia Instalatora. Rośnij z nami w siłę.
W jednostce wewnętrznej zawarliśmy wszystkie, prawie wszystkie elementy hydrauliczne, które potrzebuje instalator do poprawnej, do wykonania poprawnej instalacji. Czyli zdecydowaliśmy umieścić się w środku urządzenia zawór drogowy, który pozwala nam na przełączanie między trybami grzania bądź chłodzenia instalacji oraz grzania wody użytkowej. Mamy też pompę, pompę obiegową, tu już od dłuższego czasu współpracujemy z firmą, z firmą Wilo. I mamy też możliwość zakupienia pompy ciepła z grzałką wbudowaną, opcjonalnie trzy kilowatową lub grzałką, lub grzałką sześciokilowatową. No w przypadku, gdy mamy jakieś dodatkowe źródło grzewcze w instalacji, które chcemy wykorzystać, no to tak naprawdę możemy zakupić pompę ciepła bez grzałki wbudowanej, a możemy sterować tym dodatkowym źródłem grzewczym właśnie z punktu widzenia jakby z naszej, z naszej automatyki, ponieważ jeśli nanieślibyśmy tą maskownicę elektryczną, która normalnie maskuje właśnie tą część hydrauliczną, to możemy tam zobaczyć płyty główne oraz rozdzielnię elektryczną. Myślę, że to jest nasz też dość mocny wyróżnik na rynku. Osoby, które wcześniej zajmowały się wyłącznie hydrauliką, bardzo często nie chcą ingerować w, w kwestie elektryczne, więc tutaj postaraliśmy się to zminimalizować, jak tylko się dało, trudności te montażowe i zabudowaliśmy tutaj rozdzielnię elektryczną, więc tak naprawdę instalator, zadaniem instalatora jest podłączenie przewodu bezpośrednio do wyłącznika różnicowo-prądowego i później wykorzystanie odpowiednich wyłączników nadprądowych w, w przypadku podłączania czy to dodatkowych źródeł grzewczych, czy podłączania, podłączania jednostki zewnętrznej. No i oprócz tego uprościliśmy trochę.
Dodatkowych czujników, takich wszystkich elementów, to jest bardzo pomocne też, powiem z praktyki, jak widzę te wszystkie schematy, yy, małe, małym, wiesz, jakie, generalnie jakiś mały wydruk, nawet tego przeczytać nie idzie tak naprawdę, a jest czasami ciemno, czasami, wiesz, nie, nie jest to zbyt komfortowe, kiedy musisz to rozszyfrować. Nie wiesz teraz, czy to jest schemat elektryczny, czy plan wilczego szańca i, i, i wiesz, i, i, i jeszcze nad, nad głową klient, który patrzy, czy wiesz, czy, co, czy, czy orientujesz się, co w ogóle, co w ogóle się teraz dzieje. Także taki schemat, ale przede wszystkim wyprowadzenie bardzo fajnej takiej rozdzielni elektrycznej, to na, zdecydowanie myślę, że instalatorzy to pokochają, czy też kochają.
Tak, no instalatorzy, którzy do nas przyjeżdżają na szkolenie, myślę, że sobie często chwalą to rozwiązanie pod kątem właśnie szybkości, szybkości montażu. No, od czujników niestety nie uciekniemy, więc zawsze jakieś czujniki będą do, do podłączenia w naszej instalacji. Tam po lewej stronie na zdjęciu. Po lewej stronie widzimy właśnie listwę zaciskową, do których, do której podłączają instalatorzy swoje czujniki, które potrzebują w danej instalacji. Mamy też moduł internetowy, ponieważ mocno stawiamy na automatykę, na niezależność pracy tych urządzeń, w związku z czym po podłączeniu pompy ciepła do systemu, do internetu, do zarejestrowaniu pompy ciepła w systemie naszego monitoringu, no tutaj instalator oraz klient właściwie także otrzymują pełną, pełną pomoc, nadzór właśnie nad pracą, jakością pracy naszego urządzenia. No i też myślę, że ciekawym rozwiązaniem jest ten przycisk oznaczony numerem cztery, jest to przycisk awaryjny. No oczywiście z założenia urządzenia się nie psują, natomiast no jak wiemy różnie, <laughs> różnie bywa, w związku z czym ten przycisk pozwala nam na awaryjną, awaryjne włączenie zarówno pompy skrapla, skraplacza, czyli tej pompy Wilo, którą widzieliśmy w środku urządzenia, oraz naszego dodatkowego źródła grzewczego, więc tak naprawdę nawet w przypadku awarii automatyki klient nigdy nie zostanie bez, bez, bez ogrzewania.
Taka prosta rzecz, a jak może, y, życie, y, usprawnić albo uratować tak naprawdę?
Mhm. No oby, oby się przy, przy, była potrzebna jak najrzadziej, natomiast no gdzieś tutaj staramy się również takie aspekty przewidzieć. No tu widzimy też tą listwę zaciskową, o której wcześniej rozmawialiśmy. No i mamy nasz sterownik. Sterownik jest wbudowany do, do środka urządzenia, to znaczy my musimy otworzyć drzwi naszego, naszej jednostki wewnętrznej, żeby ten sterownik był widoczny. No i ten sterownik tak naprawdę pozwala na skonfigurowanie, pierwsze skonfigurowanie pompy ciepła, pozwala na pełną obsługę urządzenia, czy to przez instalatora, czy, czy to przez klienta, ale właśnie to ten dodatkowy aspekt, o którym wcześniej rozmawialiśmy, czyli kwestia systemu e-control. System e-control to jest też nasze autorskie rozwiązanie. W momencie podłączania pompy ciepła, po podłączeniu jej do internetu, my możemy zdalnie pomóc instalatorowi na przykład przy pierwszym uruchomieniu. To znaczy, jeśli mamy instalatora, który nigdy wcześniej nie montował naszych urządzeń, jest taka możliwość, że umówi się z nami telefonicznie bądź mailowo na konkretny dzień i w tym momencie nasz pracownik działu technicznego pomp ciepła pomoże z tym pierwszym skonfigurowaniem urządzenia, tak żeby kolejne montaże już były w zupełności, w zupełności samodzielne.
Super. Bardzo Ci dziękuję. E, naszych widzów zapraszamy do i poprzedniego odcinka z Tobą, i do kolejnych, y, zarówno na kanał YouTube, jak i na platformę T V. Mm, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Oglądaj kolejne filmy i subskrybuj nasz kanał na YouTube. Akademia Instalatora. Rośnij z nami w siłę.